System AMSTA to system perymetryczny, czyli obserwacyjny, którego główną cechą jest współdziałanie bardzo wyrafinowanych, zaprojektowanych przez nas czujników sejsmicznych z kamerami obserwacyjnymi, kamerami światła dziennego, jak i termowizyjnymi, czy kamerami z podświetlaniem. Ta charakterystyka, ta sejsmika, która w tym systemie występuje, jest o tyle ważna, że pozwala na wykrywanie obiektów, które nadchodzą w kierunku, w których obserwacja jest praktycznie niemożliwa, a przynajmniej obserwacja optyczna. Na przykład wyobraźmy sobie, że strzeżemy pasa granicznego, wokół którego rośnie gęsty las. To jest bardzo typowa sytuacja. W takim przypadku, jeżeli ktoś zbliża się do naszego pasa, do naszej granicy, to my go słyszymy już, oczywiście sejsmicznie, z odległości około 100 metrów. Ponieważ w samych czujnikach są zaimplementowane dosyć złożone algorytmy neuronowe, pozwalające na klasyfikację, czy jest to pojazd, człowiek, zwierzę, to obserwujący ze znacznej odległości, na przykład 25 km, obserwator, strażnik, funkcjonariusz jest w stanie odpowiednio zareagować, wysłać ekipę, wysłać drona obserwacyjnego lub podnieść alarm. Także ta sejsmika, w szczególności sejsmika neuronowa, którą tutaj prezentujemy, to jest główna cecha tego systemu. Idziemy jednocześnie w dwóch kierunkach i to zupełnie jak gdyby od siebie przeciwnie. Z jednej strony zastosowania cywilne, czyli infrastruktura krytyczna, no na przykład strzeżenie stacji transformatorowych, elektrowni, czy po prostu punktów strategicznie ważnych, niekoniecznie wojskowych, cywilnych, ale strategicznie ważnych. Takie punkty bardzo często znajdują się poza strukturami zurbanizowanymi, z daleka od miast, nawet wiosek. Bardzo ciężko jest instalować tam na przykład obserwatora, poza tym obserwator jest daleko niedoskonały w porównaniu do naszych systemów. To jeden kierunek. Drugi natomiast to zastosowania dla wojska. Straż Graniczna to nie wojsko, natomiast jeśli chodzi o samo wojsko, to tutaj jest zastosowań kilka. Po pierwsze, ten system jest systemem również mobilnym, to znaczy umożliwia rozłożenie w przeciągu 5 minut w celu strzeżenia wozu bojowego, transportera, obozu, w którym stacjonuje, dajmy na to wojsko, jak i ewentualnie znakomicie by się nadawał do strzeżenia ewentualnie linii frontu i obserwacji ruchu wojsk, w tym również pojazdów ciężkich, bo takie też są tutaj klasyfikowane. Dodam jeszcze jedną rzecz. Ostatnie incydenty nas do tego skłoniły. Nasze czujniki sejsmiczne znakomicie wykrywają zarówno samoloty lecące nawet na wysokości 10 tysięcy metrów, jak i helikoptery. Gdybyśmy mieli na naszej granicy w pełni rozłożony system takich czujników sejsmicznych, żaden helikopter, niezależnie od tego, czy leci wysoko, czy nisko, a nisko to jest dla radarów bardzo niedobrze, Nie zostałby niewykryty. Po prostu byśmy o tym wiedzieli. Staramy się w kilku kierunkach jednocześnie pójść po to, żeby ta oferta była szersza, ale generalnie interesuje nas sejsmika, no i wszelkiego rodzaju algorytmy sztucznej inteligencji, w tym również rozwijane w grupie algorytmy analizy obrazu. Platforma Integracji Komunikacji, bo stąd się ten skrót wziął, MC Mission Critical, to jest system dyspozytorski, który został stworzony, aby obsługiwać tak zwane misje krytyczne. Misje krytyczne to jest bardzo szerokie sformułowanie, dotyczy ono zarówno codziennej służby, takiej jak na przykład policja, straż pożarna, pogotowie ratunkowe czy inne służby, ale również może dotyczyć wojska. Na czas pokoju, ale również na czas wojny czy na czas akcji. System ten jest przygotowany do tego, żeby pracować z wykorzystaniem powszechnie dostępnych sieci komórkowych, jak i sieci, które sami potrafimy budować. System ten wreszcie, co go bardzo wyróżnia od innych systemów, to jest taka platforma, w której można łączyć bardzo nowoczesny system komunikacyjny, również stosunkowo przestarzałe technologie, takie jak na przykład analogowe radio, radia typu DMR, radio typu Tetra, czy wszelkiego innego typu radia. Nasze służby, tak jak służby na całym świecie, są wyposażone w tego typu rozwiązania i te rozwiązania są typowo między sobą niekompatybilne, dlatego że każda z nich po prostu buduje je sama. Natomiast nasz system umożliwia połączenie to w jeden system dyspozytorski, zarządzany z jednego lub z kilku miejsc, współdziałający ze sobą, powszechny, globalny lub wyodrębniony. Mógłbym na ten temat mówić pewnie ze 2 godziny, ale tak naprawdę to jest po prostu system dyspozytorski, cyfrowy na miarę trzeciej dekady XXI wieku.